Róża Maritim, która jest sprzedawana jako róża pnąca, ale ja mam podobne doświadczenia jak właściciel sklepu floribunda.pl, który o tej odmianie pisze, że jego zdaniem w Polsce ona nie przekracza 1,50 m. To jest już drugie moje podejście do tej odmiany. Kiedyś miałam ją na samym początku i ona mi po bardzo ostrej zimie wymarzła nawet pod granicą kopca. Kolor tej róży to jest taki intensywny, amarantowy róż. Ona wygląda cieplej na tym nagraniu. Niestety mój telefon sobie z tym odcieniem nigdy nie radzi, więc jest to taki chłodny, z fioletowym odcieniem róż, bardzo intensywny. Te kwiatuszki są duże, tu widać na mojej dłoni. I ona faktycznie co roku, nawet niewielki mróz, redukuje ją praktycznie do poziomu kopca. W tym roku była jedną z trzech odmian, które musiałam po zimie przyciąć praktycznie do ziemi. Więc ona faktycznie, skoro tak marznie, to może nie mieć siły, żeby to 1,50 m co roku w Polsce przekroczyć. Ale przy tym jest przepiękna. Te kwiaty mają specyficzny urok, jest widoczna z daleka i uprawiana jako róża właśnie taka krzaczasta, parkowa, moim zdaniem ma rację bytu. Pachnie również, no taki typowy zapach lekko owocowy, niezbyt intensywny, ale ona jest głównie z powodu tych kwiatuszków sporej wielkości ozdobna, więc taka ciekawa propozycja. Ona jest też tak odporna jak większość tych róż w tej chwili niemieckich, więc ciekawa propozycja, ale nie jest to jakaś róża, dla której warto usuwać inne róże z ogrodu, żeby zrobić jej miejsce.